arhn.eu.
Cześć, po tej stronie kamery Dark Archon, a ten materiał powstaje, by podziękować wszystkim użytkownikom, którzy nadesłali nam jakieś fanty do recenzji czy testów i jednocześnie dać znać, że faktycznie dotarły. Przepraszam, że tak późno, ale schowek, w którym znajdują się przedmioty, które przysyłacie, znajduje się jakieś 2000 km ode mnie. Zebrała się tego dość pokaźna torba i chciałbym każdemu z osobna podziękować, a jednocześnie pokazać wam, co czeka nas w niedalekiej przyszłości. Mam dwa przedmioty, których nie potrafię zidentyfikować, to znaczy kojarzę, że ktoś chciał mi je wysłać, ale nie pamiętam i nie potrafię odnaleźć, kto jest darczyńcą, a co gorsza nie podpisał się na opakowaniu, więc prosiłbym te dwie osoby o kontakt. Pozostałych użytkowników odkopałem bądź podpisali się sami, więc jeżeli nie podam waszego nika przy przedmiocie, bardzo przepraszam. Postaram się do czasu odpowiednich recenzji poznajdywać autorów i właścicieli byłych. No więc dobra, lećmy po kolei. Co ja tu mam z brzegu? Pierwszą rzeczą, jaką tu znalazłem, jest konsola PlayStation 2, którą nadesłał mi Stone, za co bardzo dziękuję. Mój PlayStation 2 Slim jest uszkodzony, więc konsolka zastępcza, która tam się chowa w folii bąbelkowej, bo musiała przylecieć w samolocie, jest tutaj mi jak najbardziej potrzebna i bardzo mi pomoże przy tworzeniu dalszych materiałów. Jeszcze bardziej pomogą mi gry, które Stone dorzucił do zestawu. Mamy tutaj GTA San Andreas, Harry'ego Pottera, Indiana Jonesa i jeszcze więcej w folii bąbelkowej mam jeszcze schowanego oba God of War'y. Genialne gry. Dziękuję bardzo. Pomijając GTA San Andreas, nie miałem ani jednej z nich. Obiecuję, że wszystkie prędzej czy później dostaną swój własny materiał. Co zrobimy z GTA? Jeśli Stone się zgodzi, prawdopodobnie pójdzie na giveawaya, bo szkoda, żeby dodatkowa kopia gry marnowała się u mnie na półce, ale to dogadam się już z nim we własnym zakresie. Nie chciałbym decydować za niego o tym, co z tą grą zrobić. Lećmy dalej. Tutaj w kopercie znajduje się pozdrowienia dla całego zespołu arhn.eu, przesyła forumowicz, widz i retrogracz. Niech moc będzie z wami. Pixelman 007. To jest bardzo fajny przedmiot. Podpisany dla Archonka. Wewnątrz koperty oczywiście wszystko jest ładnie zapakowane. Starałem się nie namieszać zbyt dużo w opakowaniach, żeby potem się nie pogubić. Znajduje się coś naprawdę fajnego.
Chodź tu, wyskakuj. Mamy tutaj grę Super Mario Brothers z autografem Jamesa, Angry Video Game Nerda. Jeżeli nie kojarzycie tej postaci, to w zasadzie wasza strata. Ja jestem bardzo zadowolony z tego przedmiotu. Zbierałem od jakiegoś czasu memorabilia z podpisami. Mam też kilka rzeczy z podpisami Nerda. To jest idealny dodatek do mojej kolekcji. Dziękuję bardzo. Unikat w skali światowej. Dla retrogracza niezwykły skarb. Ok, odstawmy go na bok. Kokoko. Tutaj mamy takie puzdereczko, wewnątrz którego znajdują się kolejne pozdrowienia. Hej! Z pozdrowieniami dla Dark Archona oraz całej ekipy arhn.eu, Michał Boż... Nie chcę powiedzieć źle, więc powiem tylko Shadow. PS, dorzucam Majesty 2, nówkę. Wow, bardzo dziękujemy. Jest zestaw gier na Commodore 64. Mamy BMX Racers, The Adventures of Big Mac and... O kurczę, jeszcze raz. More Adventures of Big Mac, the Mad Maintenance Man. Troszkę gier na Mega Drive'a, to jest świetny zestaw. Mega Games 2, The Revenge of Shinobi, Streets of Rage i Golden Axe. To są super klasyki, idealne na livestreama któregoś pięknego dnia. Taka trylogia, naprawdę, trylogia to złe słowo, ale trzy super gry. Co do jednej, wszystkie warte ogrania. No i obiecane wcześniej Majesty 2. Będzie świetny materiał na retro. Może troszkę za wcześnie na retro, troszkę za późno na recenzję, ale coś wykombinuję. Z gry z Paradoksu, świetna sprawa, świetne strategie. Na pewno się nimi zainteresujemy. Dziękuję bardzo. Kolejnym przedmiotem jest paczka od Krixa. Krix przysłał nam dwie paczki, z czego mam tutaj tylko jedną. Druga prawdopodobnie przypadkowo została w Polsce, ale spokojnie, lada dzień będę tam z powrotem, to ją odzyskam. Więc przepraszam cię z góry, Kriksie. Wiem, co jest w drugiej paczce, ale nie będę zdradzał, bo nie będę miał potem co kręcić. Nie wiem za to, co jest w tej, bo specjalnie jej jeszcze nie otwierałem. Kliknijmy do środka. Tutaj mamy... A jeśli wiem, to nie pamiętam. Okej, powolutku się odkleja. Z tej strony też się coś przyblokowało.
Chodź tu. W okładkę gry The Darkness 2 z jakiegoś powodu. Okej, poszło. Opakowano grę. To jest, pamiętam. To jest promokopia. Śliczny zestawik Lego Batman DC Super Heroes. Pamiętam, że Krix obiecał mi ten bajer przysłać. No właśnie, to jest taka... Ja wiem, jak to nazwać, taka półprasówka, taki specjalny zestaw z informacjami na temat gry. Bardzo ładna sprawa. No to się raczej na materiał nie nadaje, ale będzie idealnym dodatkiem do mojej kolekcji. Ale to oznacza też, że prędzej czy później zrobię materiał jakiś z gier Lego i na pewno o tym bonusie wspomnę. Wielkie dzięki, Krix. Tak się to zamyka, mam nadzieję. Do drugiej paczki Krixa wrócimy troszkę później, jak sobie przypomnę, co się z nią stało. Jestem święcie przekonany, że została przypadkiem w Polsce. To już moja wina i mea culpa i bardzo przepraszam. Mamy tu jeszcze... To jest zestaw, który czekał na mnie już od lutego. Pochodzi on od Panicza Ambrożego i jest to już drugi zestaw przedmiotów, które Panicz Ambroży mi przysłał. Przedtem przysłał mi taki gigantyczny karton pełen najróżniejszych gier z różnych epok, za co byłem mu niezwykle wdzięczny i wielokrotnie już uratowały mi skórę przy tworzeniu materiałów. Tym razem wysłał mi zestaw klasycznych podręczników i książek. To jest skarbnica wiedzy na temat tego, jak kiedyś pisano o grach i tworzono o grach. Ja uwielbiam tego typu rzeczy. Gdybym złapał gdzieś do ręki bajtki, to pewnie czytałbym je od deski do deski, od rana do nocy. Więc mamy tutaj przewodnik po języku Logo. Jest taki prosty język programowania dla początkujących. Jest bardzo fajny podręcznik. Czytałem go już dawno, dawno temu. Cieszę się, że wreszcie mam go znowu w dłoniach i znając życie, prawdopodobnie znowu przeczytam go całego. Pod spodem mamy South Park Official PC Organizer, takie małe akcesorium z South Parka. To akurat jest tutaj elementem najbardziej bonusowym. Poniżej dostałem instrukcje, które gdzieś tam się Ambrożemu walały po mieszkaniu.
I może wydaje się to dziwne, ale <laughs> mamy taką kolekcję najróżniejszych instrukcji obsługi z różnych gier. I niektóre robią naprawdę duże wrażenie. Niektóre przypominają bardziej podręczniki, czy encyklopedie, czy nawet poradniki do gier niż instrukcje. To też jest temat na materiał wideo w przyszłości. Na pewno coś, do czego powrócimy. No i mam jeszcze jedną książkę, Przestępcze oblicza komputerów z... Który to mógł być rok? 1993. Więc uwielbiam tego typu książki, czasopisma, podręczniki, więc na pewno przeczytam wszystko od deski do deski. Strasznie się tym jaram. Dziękuję bardzo. Przejdźmy do końcówki już w zasadzie. Mam tu... O, patrzcie, co znalazłem. Znalazłem drugą paczkę od Krixa. Zaklinowała mi się gdzieś na dnie bagażu. Jest podpisana Pokémony i nie tylko, żebym pamiętał, że jest od Krixa. Zaznaczyłem sobie tutaj Krix. Więc skoro znaleźliśmy Krixa na dnie mojej torby, zepsuję plombę, którą tutaj zrobił. I hop. Zobaczymy, co tutaj jest wewnątrz. Ja mniej więcej wiem, czego się tu spodziewać, ale wy nie wiecie, więc miejmy niespodziankę. A to już chyba wszystko. Koperta 1. Oj, nie będę ich wysypywał, spróbuję pokazać wam przed kamerą. Cała porcja naklejek z Pokemonami w roli głównej. Będę musiał skompilować te wszystkie akcesoria pokemonowe, które udało mi się uzbierać i coś z tego przygotować. Koperta numer 2. Tu już mogę delikatnie ręką je wysunąć. Kolejne naklejki, tym razem z różnych gier wideo. Pamiętam to, miałem dokładnie ten sam zestaw naklejek z Pokemonami. Pamiętam ten fragment. I z tego co widzę, no są tu jeszcze... Z Baldur's Gate'em, bardzo ładny. Typowo nerdowska zawartość, idealna dla mnie. Trzecia koperta. Jeszcze więcej naklejek. W tym naklejki pokemonowe. O, otwórz się i pokaż. Naklejki pokemonowe i różne inne. I w czwartej kopercie mamy Hey You, Pikachu. I sporo innych naklejek po raz kolejny. Pod spodem jeszcze więcej naklejek. I jeszcze więcej naklejek. Hej, Zelda. I jeszcze więcej naklejek. Pamiętam ten numer klika, miałem go. I naklejki z Pokémon Gold i Silver. I jeszcze więcej... Dzień dobry. Jeszcze więcej piękny clickers do wyklejenia na koszulce. Super sprawa. Świetne naklejki. Dziękuję bardzo.
Więc wow, znalazłem drugą paczkę Krixa, czyli nie dostanę po gębie. Mam tu jeszcze taki oto bajer. Symulator kurortu narciarskiego. To jest jeden z tych przedmiotów, którym nie potrafię dotrzeć do tego, kto mi nadesłał taki bajer. Tutaj mamy płytę. Z tego będzie na pewno świetny live i prawdopodobnie jakaś interesująca recenzja. Nie chcę mówić na ten temat więcej, żeby nie zepsuć wam zabawy. Kochany autorze, jeżeli to jesteś ty i ty mi to nadesłałeś, odezwij się proszę, bo nie chciałbym, żeby taki bajer pozostał nieautorski. Byłoby to moim zdaniem względem ciebie bardzo nie fair. Drugi przedmiot. Jestem święcie przekonany, że wiem, kto mi to przysłał, ale nie chcę gadać głupot, gdyby się potem okazało, że się mylę. To jest konsola Radiki, stylizowana na konsolę Sega Mega Drive z padami ze Street Fightera. To jest idealny obiekt na rupieciarnię. Widzicie tutaj taśmę, ponieważ, jak wskazuje sam właściciel, a będę musiał do góry nogami wam to pokazać, klapki nie znalazłem, więc brakuje klapki na baterię, ale całość powinna bezproblemowo działać. Taka konsolka Street Fighterowa do rupieciarni jak znalazł, na pewno przygotuję z tego odpowiedni materiał. I podobnie jak poprzednio, autorze, odezwij się proszę, chcę wiedzieć, że to twoje, żeby nie było potem... Nie chcę być nie fair w stosunku do ludzi, którzy nadesłali mi naprawdę fajne rzeczy. To było bardzo fajne, bo w dużym pudełku po płycie głównej dla arhn.eu od Copper Games. Polecam wam kanał Copper Games. Od użytkownika prowadzącego kanał na YouTubie Copper Games otrzymaliśmy naprawdę fajną rzecz. Dobrze zapakowaną przede wszystkim, aż zaskakująco. W pudełku po płycie głównej znajduje się drugie pudełko, w którym to znajduje się perełka. Jakby to zrobić, żeby tego nie zepsuć? Spróbuję delikatnie. O, udało się wysunąć. Więc w pudełku znajduje się pudełkowa kopia gry Microcosm, kosmicznej nawalanki, naprawdę świetnej gry, którą grałem, ja wiem, z dobre 15 lat temu. Nie otwierałem jeszcze pudełka, więc zrobię to dla was po raz pierwszy. Psygnosis, piękne studio, które niestety już nie istnieje.
Ok, i w środku mamy całą piękną zawartość. Z tego dopiero będzie mega film. Nie mogę się doczekać, żeby przygotować materiał z Microcosm. Bardzo się cieszę, że dostałem kolejnego Big Boxa do kolekcji. Bardzo dziękuję byłemu właścicielowi. I oczywiście po raz kolejny obiecuję świetny materiał. I jeśli się nie mylę, to już wszystko. Dziękuję wszystkim za nadesłane przedmioty. Zdaję sobie sprawę, że forma, w jakiej musicie wysyłać nam je teraz, jest bardzo niewygodna. Trwa to tygodnie, jeśli nie miesiące, między tym, jak wy je wyślecie, a ja je otrzymam. I rozumiem, że jest to forma nieidealna, dlatego wkrótce postaramy się uruchomić jakąś sensowniejszą opcję wysyłki, na przykład w postaci skrytki pocztowej. Na razie jednak chciałbym Wam serdecznie podziękować za nadesłane gry, naklejki, przedmioty, akcesoria, hardware i od siebie mogę tylko obiecać, że zrobię co w mojej mocy, żeby wykorzystać je w jak najlepszy sposób, bo przecież nie było obowiązku, żebyście mi cokolwiek wysyłali. Zrobiliście to całkowicie ze swojej własnej dobrej woli i jestem wam za to bardzo wdzięczny. Pomożecie nam nie tylko rozwinąć kanał, ale dostarczyć naszym widzom kolejne porcje rozrywki. Cóż, nie pozostało mi nic innego, jak się z wami pożegnać. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za nadesłane fanty. Prosimy o jeszcze. I zobaczymy się już wkrótce na arhn.eu, gdzie pojawią się kolejne materiały wideo mojego autorstwa i mam nadzieję autorstwa innych naszych redaktorów również. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.